Akcja obornik znowu. Tym razem ładujemy tu ten, mój. Ile będzie? To się wywiezie. Z dwa rozrzutniki. Tak plus minus, może trzy. Chodź. Psie jeden. Poszedł po ładowarkę. Ja otwieram bramę. Bo to nie będziemy przejeżdżać tutaj przez tą bramę, bo jak widzicie drzewo leży. Nie ma jak. Wykorzystamy tą drugą, co jest tam przy płocie, przy sąsiedzie. Kurde, zimno. Ubrałem kamizelkę, zimno mi będzie. Muszę po kurtkę jakąś wrócić. Strasznie chłodem zawiewa. Ta brama była wykorzystywana przy rozwożeniu obornika, jak kiedyś pamiętacie. Był klas chyba też z Metalfachem i drugi był z... Czym to był? Nie Gently. Czy Gently to był? Nie, to nie był Gently. Była taka akcja kiedyś, z 5 lat temu. Właśnie rozrzucanie obornika na dwa zestawy. No to właśnie tą bramą przejeżdżali. Co to wtedy było? Coś francuskiego mi się zdaje. Ale nie mogę sobie przypomnieć co. Krowy na pastwisku, więc trzeba będzie zamykać. Tutaj trzeba by podciąć przy tym zawiasie. To by się bardziej otwierała, bo tak to nie chce się otworzyć więcej, bo się opiera właśnie z drugiej strony. Za dużo materiału. Niepotrzebnie. Chodź tu, nie siedź na drodze. Mieści się, zmieści się.
No co byś chciał? No co byś chciał? Ty psie, ty. A Elka obserwuje, co tam się dzieje. O, idzie oglądać rozrzutnik. <laughs> Uciekaj! Co, panie? O, jak miło. Pierwszy załadowany. Tyle ubyło. Ze trzy będą. Nie, Mućki? Niedawno była akcja obornik, ale dzisiaj inne ujęcia będą, także będzie trochę inaczej. Nieważne jak on jest, stój na środku. Ożniak jakiś zadowolony, że rozrzutnikiem pędzi. Ej, tylko ty uważaj, jak się klapa otworzy, bo tam będzie z tyłu coś wylatywało.
Teraz rozwozimy na tym kawałku. Tutaj gdzie jest talerzowane, no to już jest pognojone. Tutaj też poplon dość duży. Urósł. Cielaki oglądają krokodyla. <laughs> Coś tam ciekawego jest? Ślimak. Dzieci na pastwisku dużo. Maćka, co tam słychać? Co ciekawego mi powiesz? Jak ci złapię za tego palca. O, mleko nie leci. Niedobrze. I one są w podobnym wieku, ta z tą. Tylko ta pije mleko krowy, a ta kupne. Jest różnica. Nie, Muma? Ty pijesz już to przetworzone. Niedobre. O kurczoki. Co tam u was?
Nawóz przywieźli. Drugi transport. Wcześniej sól, teraz mocznik. Wypięliśmy krokodyla i szybko rozładujemy. Teraz rozładowany. Nawóz, wracamy do obornika. Tylko to na mocznika, dlatego że pierwszą dawkę azotu na zboża mam, saletrosan w szopie, a na drugą no przydałoby się coś innego niż mocznik. Co wam chciałem powiedzieć? Mocznik tylko pójdzie pod kukurydzę. No i pod ziemniaki też się nie nadaje. Także jeszcze muszę coś znaleźć na drugą dawkę na zboża i pod ziemniaki. Chociaż pod ziemniaki dużo nie będzie trzeba, bo tu będą na tym kawałku. Tu była słoma pocięta. <laughs> Poplon był zasiany. Ten taki dość duży, co był teraz talerzowany, co widzieliście. No i obornik rozrzucony. Cztery rozrzutniki? Cztery rozrzutniki, no. Na 1,5 hektara. Także no, z azotem będzie można oszczędnie. Z 2 tony trzeba będzie jeszcze zamówić jakiegoś zaksanu. Tylko właśnie go nie ma. Saletrosan jest, ale drogi. Bo saletrosan ile on kosztuje? 4600? Coś takiego. 4600 saletrosan, a mocznik 4800. No to gdzie tu sens, gdzie tu logika? No ładnie roztrząsają te adaptery pionowe. Wałek przez 1000. Od granicy jeździ przez 500.
No i na ten hektar 2,5 rozrzutnika wyjdzie. A, gdzieś kamienie zawadził. I według mnie lepiej trochę mniej tego sztucznego azotu rzucić, przeoszczędzić kasę i kupić od rolnika obornik. No bo za 10 rozrzutników 5,5 tysiąca. A to jest 100 ton. Także myślę, że to połączenie wyjdzie lepiej. Co tam ciekawego szukasz? Obornik w pierwszym roku jakoś super nie działa. Kilkadziesiąt procent da. Właśnie o tą wartość można ograniczyć te sztuczne. No i tutaj jest też próchnica i trochę innych składników. No gdzieś około 4 hektarów będzie nawiezione w tym roku. To co ty tutaj robisz? Co? Nic nie znalazłeś? No biedak. Tą słomę muszę wziąć, bo się porozwalała. Strasznie. Jeszcze tu mi kilka tych starych bali zostało do wzięcia. Skacz. Ach. Dawaj na górę. Dawaj, dawaj, dawaj. Hop. Dobry jesteś. Tamten poprzedni pies to nie musiał wskakiwać na pierwszego bala, tylko od razu dwa bale w górę. I był na górze. Tamten był bardzo skoczny. A aż jak to ma ciężką dupę do skakania. <laughs> No, prezentuj swoje możliwości. Teraz tu dawaj. Tu, na tego, no, dawaj na tego. Aha, dobry jesteś. Jednak co nieco potrafisz. Tak, porozwala mi tą słomę. Niedobry pies. Czy ja się przywitałem? Chyba nie. Tak ogólnie to siema wam w kolejnym filmie. <laughs> Dzisiaj mamy czwarty. Czwarty dziesiąty to jest miesiąc październik. Haha. Mamy 4 października, bo w ostatnich materiałach chyba zapomniałem mówić, którego nagrywam. Także powracam do mówienia dat.
Tyle jeszcze zostało z pół rozrzutnika. Gdzieś. Bardzo mocno te przemysłówki się ślizgają na błocie. A teraz je będzie widać. Fajne opony, ale na beton. Pewnie się tak nie wydzierają, ale na błocie sobie z lekka nie radzą. O, takie dobre pół. Jeszcze trochę zgarnia, bo się przenosimy z obornikiem w to miejsce, żeby było bliżej taczką jeździć. Tam będzie wyrównane wszystko. Co za pies. Przy okazji bala sobie przywiozę, bo widziałem, że już się kończy. Jak odprowadzałem ładowarkę, to jeszcze krokodyla odczepiłem, podczepiłem łychę i zrobiłem porządek z tą zepsutą kiszonką. Także przy tej pryzmie czysto i po tej starej plac też jest wysprzątany. No trochę było. I teraz idę na obiad, bo jest 12. Już po 12. No i po południu podczepiam talerzówkę. No i cały dzień z talerzówką. Najpierw do kuzyna, bo chcę orać. Później to swoje pole, co kończyłem przy lesie, wyrównam na przecach. No i jak to skończę, to przyjeżdżam tutaj za budynki. Ten obornik przytalerzuję, co rozrzucił i ten poplon. Te 2 hektary poplonu. Bo to muszę ten cały kawałek, te 6 hektarów na raz zaorać, żeby tego nie dzielić, nie kombinować. Przeczepiłem maszynę, bo miałem rozsiewacz odczepiony. Teraz już jest talerzówka. I gonię kuzyna, bo jakieś 10 minut temu widziałem, przejechał z pługiem. Także no nie mógł się na mnie doczekać.